Jak dobrze was widzieć! Czy jesteście gotowi, żeby odkrywać ze mną świat? Mam nadzieję, że tak! Cześć, dzieci, dzieciaki i kukuryku! To ja, Kogut Rubin! Ciekaw jestem, kto do mnie napisał. Mam. Siedmioletnia Paulina z Łasku zadała takie oto pytanie. Dlaczego człowiek się poci? Na początku powiem wam o waszej temperaturze ciała. Kiedy jesteście zdrowi, to macie stałą temperaturę ciała, która wynosi trzydzieści sześć i sześć dziesiątych stopnia Celsjusza. Ludzie są organizmami stałocieplnymi, czyli muszą mieć cały czas taką samą temperaturę ciała, żeby prawidłowo funkcjonować. Gdy ludzkie ciało będzie miało zbyt niską temperaturę, to zostanie wychłodzone. Na przykład gdy ktoś wpadnie zimą do wody i będzie w niej długo przebywał. Ciało może zostać też przegrzane. To wtedy, gdy jego temperatura wzrośnie. Może się to wydarzyć w różnych sytuacjach. Na przykład, gdy na dworze jest bardzo gorąco, gdy są upały, gdy się mocno ruszacie, na przykład gdy biegacie lub gracie w piłkę, gdy jesteście za grubo ubrani, albo kiedy jesteście chorzy. Wtedy ludzki organizm musi się sam schłodzić i zaczyna się pocić, czyli wyrzucać maleńkie kropelki wody na skórę w postaci potu. Ta woda zawarta w pocie odprowadza nadmierne ciepło z organizmu, czyli go schładza. Dzięki temu nie przegrzewacie się na przykład podczas wysiłku albo gdy jesteście za grubo ubrani. Niektóre osoby mogą pocić się bardziej, a inne mniej. To jest zupełnie normalne, bo ludzkie organizmy nie są dokładnie takie same. W czasie pocenia się tracicie z organizmu wodę oraz sole mineralne. Należy ją szybko uzupełnić, czyli się jej napić. Wasz organizm musi być dobrze nawodniony i mieć odpowiedni poziom substancji odżywczych. Wtedy będzie prawidłowo funkcjonował. Dlatego powinniście wypijać butelkę wody dziennie. To bardzo ważne. <laughs> Dziękuję wam za uwagę. Do zobaczenia. <laughs> Pa, pa! Jeśli podobał ci się ten film, to subskrybuj kanał Koguta Rubina, daj łapkę w górę i poproś rodziców, żeby wysłali do mnie mail z twoim pytaniem. <laughs>